Mam na imię Natalia. Mam 42 lata i prowadzę mały zakład krawiecki na parterze mojego domu w Radomiu. Przez lata wyrobiłam sobie opinię solidnej krawcowej, szyję głównie dla kobiet, ale czasem trafia się też mężczyzna. Nigdy jednak nie trafił się taki, jak Olek. Pojawił się pewnego popołudnia, gdy słońce leniwie zaglądało przez koronkowe firany mojej pracowni. Miał na sobie granatową koszulę i ciemne spodnie. Wysoki, dobrze zbudowany, z delikatnie zmierzwionymi włosami. Dzień dobry, powiedział nieśmiało. Podobno szyje pani garnitury? Oczywiście, kochanie. Na ślub, komunię czy może coś bardziej osobistego? Zapytałam z uśmiechem. Na wesele brata, mruknął speszony. Zaprosiłam go do środka. Moja pracownia była pełna materiałów, od ciężkich wełnianych tkanin po jedwabie i kaszmiry. Unosił się zapach pary wodnej, kredy krawieckiej i mojego ulubionego piżmowego perfumu. Pierwszy raz szyjesz u krawcowej? Zapytałam, biorąc w dłoń miarę. Skinął głową. Nic się nie bój. Robię to od 20 lat. Po prostu zdejmij marynarkę, dobrze? Kiedy sięgnęłam po miarę i zaczęłam mierzyć jego tors, zauważyłam, jak napina mięśnie. Pachniał świeżością i czymś męskim, aż zbyt kusząco. Ładnie zbudowany. Siłownia? Rzuciłam pół żartem. Od czasu do czasu, odpowiedział, rumieniąc się. Mierząc jego biodra, musiałam lekko dotknąć boków jego ciała. Poczułam dreszcz coś, czego dawno nie czułam przy żadnym kliencie. Kawaler? Rzuciłam od niechcenia, starając się ukryć ciekawość. Tak. W tym wieku? Mój syn też jest w twoim wieku. Też kawaler, dodałam i zaraz tego pożałowałam. Nie chciałam, by pomyślał, że robię z siebie starszą panią. Choć tak do końca się nią nie czułam. Gdy przyszła pora na mierzenie spodni, spojrzałam mu prosto w oczy. Będę musiała zmierzyć też wewnętrzną stronę ud. Jeśli wolisz, przebierz się w kabinie. Widziałam, że się zawahał. Ale posłuchał. Gdy wyszedł, miał na sobie tylko obcisłe, czarne bokserki. Poczułam, jak serce zaczyna mi szybciej bić. Mierzyłam go precyzyjnie, ale z wyczuciem. Moje palce czasem przypadkiem dotykały zbyt blisko. Był spięty, więc powiedziałam miękko. Rozluźnij się, jakbyś pierwszy raz był mierzony. Spojrzał na mnie z mieszaniną niepokoju i ciekawości.
Jesteś bardzo przystojny, wiesz? Powiedziałam ciszej. Zaniemówił. Uśmiechnął się niepewnie. Dziękuję. Naprawdę nie masz dziewczyny? Nie. Zakończyłam mierzenie i pozwoliłam mu się ubrać. Nie spuszczałam z niego wzroku. Garnitur będzie gotowy za tydzień. Ale będziesz musiał przyjść wcześniej na przymiarki. Może jutro? Sprawiał wrażenie zaskoczonego, ale zgodził się. Widziałam, że coś go intrygowało, może ja? Kiedy wyszedł, jeszcze długo stałam przy oknie, wpatrując się w pustą ulicę. Coś w nim było, coś, czego nie potrafiłam nazwać. Młody, piękny, a jednak niepewny. Lubiłam to. A najbardziej lubiłam to, że jutro miał znów wrócić. Następnego dnia, gdy zegar wybił 18:00, dopiero co zdążyłam posprzątać stanowisko po starszej klientce, gdy usłyszałam dźwięk dzwonka nad drzwiami. To był Olek. Tym razem przyszedł nie w biurowej koszuli, lecz w jasnym t-shircie i sportowej kurtce. Włosy miał wilgotne, jakby dopiero co wyszedł spod prysznica. Trochę wcześnie? Zapytał niepewnie. Dla ciebie? Zawsze jest odpowiednia pora, odpowiedziałam, zamykając za nim drzwi i opuszczając rolety. Włączyłam cicho muzykę, instrumentalne jazzowe tło. Chciałam, by poczuł się swobodnie. Był spięty, choć próbował to ukryć. Gotowy na przymiarkę? Na razie tylko spodnie. Muszę poprawić talię i uda. Jasne, rzucił, zdejmując kurtkę. Spodnie wisiały na manekinie. Dałam mu je, a on przebrał się za parawanem. Kiedy wyszedł, nie mogłam oderwać wzroku. Materiał lekko opinał jego biodra, nieco marszczył się przy udach. Muszę to jeszcze dopracować, powiedziałam, klękając przy jego nogach. Wyjęłam szpilki i zaczęłam delikatnie podwijać materiał. Moje dłonie znów musnęły jego skórę. Tym razem nie odsunął się. Masz naprawdę twarde mięśnie, szepnęłam, dotykając jego uda przez cienką tkaninę. Ćwiczysz często? No, od czasu do czasu. Odpowiedź była cicha, a jego policzki znów zaróżowiły się. Jesteś napięty. Spojrzałam mu w oczy. Trochę, jakbyś się mnie bał.
Zaśmiał się nerwowo. Nie boję się. Po prostu to trochę intymne. Czasem intymność jest dobra. Moje słowa zabrzmiały może zbyt poważnie. Ale nie żałowałam ich. Wstałam. Byliśmy bardzo blisko. Zaledwie kilka centymetrów dzieliło nasze twarze. Natalia, zaczął, ale urwał. Mów. Zachęciłam go spojrzeniem. Nie wiem, co się dzieje. Ale kiedy tu jestem, wszystko wydaje się inne. Może dlatego, że tu nikt nie udaje. Ani ty, ani ja. Pochyliłam się do jego ucha. Jesteś cudowny. I zasługujesz na to, by ktoś ci to mówił. Nie całowałam go. Jeszcze nie. Ale moje usta niemal dotknęły jego skóry. Odsunął się nagle. Chyba powinienem już iść. Nie zatrzymywałam go. Tylko spojrzałam na niego z uśmiechem. Jutro przyjdź po pracy. Zrobimy przymiarkę marynarki. Kiwnął głową. Ale w jego oczach był zamęt. I coś jeszcze. Ciekawość? Kiedy wyszedł, usiadłam ciężko przy maszynie. Przez chwilę nic nie robiłam. Tylko dotykałam materiału, który przed chwilą opinał jego ciało. Nie wiem, co ze mną było. Może to jego młodość? Może jego niepewność, która kontrastowała z jego męskością? Albo może po prostu po raz pierwszy od lat poczułam się znów kobietą. Trzeciego dnia Olek pojawił się punktualnie. Tym razem wyglądał poważniej, biała koszula, ciemne dżinsy, włosy ułożone, zarost przystrzyżony. Jakby chciał dać mi do zrozumienia, że traktuje wszystko bardzo serio. W pracowni zapaliłam tylko boczne lampy, światło było miękkie, intymne. Na stole leżała gotowa marynarka szara, z delikatnym połyskiem, ręcznie wykańczana. Mój najlepszy projekt od miesięcy. Zobaczymy, czy pasuje do ciebie tak dobrze, jak to sobie wyobrażałam, powiedziałam, podając mu ją. Wziął ją ostrożnie, jakby bał się ją zniszczyć. Z przymierzalni wyszedł już w komplecie. I wyglądał spektakularnie. Wszystko leżało idealnie. Materiał układał się gładko, podkreślając ramiona i talię. Ale coś w jego oczach się zmieniło. Nie wiem, co pani tu zrobiła, ale to wygląda. Zająknął się.
Jakby szyte dla mnie. Podeszłam bliżej i zaczęłam delikatnie poprawiać mankiety, wygładzać materiał na klatce piersiowej. Bo było szyte właśnie dla ciebie, szepnęłam. Poczułam ciepło bijące od jego ciała, gdy staliśmy tak blisko. Masz bardzo eleganckie dłonie, powiedział, zaskakując mnie. Delikatne, ale pewne. Wiem, jak dotykać tkaniny. A czasem też ludzi, odpowiedziałam odważnie, przesuwając palcem po jego kołnierzu. Zamilkł. Olek, zaczęłam, czy ty przychodzisz tu tylko po garnitur? Spojrzał mi w oczy. Długo? Nie wiem. Na początku tak. Ale teraz sam już nie jestem pewien. Wzięłam jego dłoń i przyłożyłam ją do własnego policzka. Myślałam, że nie jestem już kobietą, która może kogoś poruszyć. Ale odkąd tu jesteś? Nie dokończyłam. Bo wtedy zadzwonił mój telefon. Spojrzałam na ekran. Janek mąż. Nie odebrałam. Wyciszyłam go i odsunęłam się. Twój mąż? Spytał cicho. Tak. Ale jego już dawno tu nie ma. Nawet jeśli wraca wieczorami. W jego spojrzeniu pojawił się niepokój. Ale też coś innego. To skomplikowane, powiedziałam. Nie oczekuję niczego. Ale jeśli poczujesz, że chcesz zostać. Dotknęłam jego dłoni jeszcze raz. To ja tu będę. Olek długo milczał, po czym podszedł do lustra, spojrzał na siebie. Nigdy nie czułem się tak pewnie, powiedział, wpatrując się we własne odbicie. A potem zdjął marynarkę i złożył ją starannie. Kiedy mam przyjść na odbiór? W sobotę wieczorem. Ale możesz też wcześniej. Wyszedł, nie mówiąc więcej. A ja zostałam sama w cichym pomieszczeniu, z muzyką w tle i jego zapachem unoszącym się w powietrzu. Wiedziałam, że jeszcze wróci. Ale nie wiedziałam, kim będzie wtedy, chłopcem z problemem, czy mężczyzną gotowym przekroczyć granicę. Sobota przyszła szybciej, niż się spodziewałam. Cały dzień chodziłam po pracowni, jakby ktoś rozlał w powietrzu napięcie, które nie dawało mi oddychać spokojnie. Próbowałam się zająć innymi projektami, poprawki sukienki ślubnej, nowy materiał od dostawcy z Łodzi, ale myślami byłam tylko przy nim. Przy Olku. Nie wiedziałam, czy przyjdzie. Nie pisał. Nie dzwonił.
Nie dał znaku. A jednak punktualnie o 18:00 znowu zadźwięczał dzwonek. Stał w drzwiach, trzymając w ręku małe pudełko. Ubrany był elegancko, tym razem to nie był przypadek. Dla ciebie, powiedział, wręczając mi czekoladki. Nie wiedziałem, czy wypada. Ale pomyślałem, że tak. Uśmiechnęłam się lekko. To był jego pierwszy gest, nie klienta, ale mężczyzny. Wypada. Zwłaszcza dzisiaj. Zamknęłam drzwi na klucz. Rolety już wcześniej opuściłam. Garnitur gotowy. Możesz przymierzyć. Ale nie musisz. Chcesz najpierw herbaty? Chyba wolę rozmowę. Jego głos był niższy, pewniejszy. Usiedliśmy naprzeciw siebie, przy małym stoliku na zapleczu. Włączyłam cicho muzykę, tym razem był to stary polski jazz z lat 80. Olek, ja nie jestem dziewczyną, która szuka przygody. I nie jestem też kobietą, którą łatwo zignorować, kiedy raz się do niej zbliżysz. Spojrzał na mnie intensywnie. Ja też nie jestem chłopcem. Cisza, która zapadła po tych słowach, była ciężka, ale dobra. Od kilku dni tylko o tobie myślę, powiedział w końcu. Nie wiem, co robisz. Ale wchodzisz mi do głowy. Wstałam i powoli podeszłam. Usiadłam obok. Nie robię nic. Po prostu jestem. Może to wystarczy. Zbliżył się. Dotknął mojej dłoni. Nie trzęsła się. Chcę cię. Wyszeptał. Ale boję się. Czego? Że ja cię zranię? Że ty mnie zraniłeś już, zanim zdążyłeś się zbliżyć? Odpowiedziałam. Spojrzał na mnie z niepokojem. Boję się, że to nie potrwa. A może nie musi trwać, żeby było prawdziwe? Objął mnie ramieniem. Ułożyłam głowę na jego klatce piersiowej. Był ciepły, pachniał kawą i wodą po goleniu. Jestem żoną, Olek. Nie idealną. Nie kochaną. Ale wciąż żoną. Wiem. Ale wiem też, co czuję. I chyba pierwszy raz nie chcę tego tłumić. Pocałował mnie delikatnie w skroń. Nie było gorączkowej namiętności.
Była czułość. Pragnienie, które jeszcze nie wybuchło, ale już rozgrzewało powietrze. Po chwili przymierzył garnitur. Patrzyłam, jak go zakłada. Każdy ruch był powolny, świadomy. Kiedy zapiął guzik marynarki i spojrzał na siebie w lustrze, powiedział: Jeśli to ostatni raz, chcę ci podziękować. Za to, że przypomniałaś mi, że jestem kimś więcej niż tylko chłopakiem z biura. A ty mi przypomniałeś, że jestem kobietą. Zbliżyłam się i poprawiłam mu kołnierz. Garnitur możesz odebrać w poniedziałek. Ale jeśli chciałbyś wrócić wcześniej, drzwi są otwarte. Skinął głową. Nie pocałowaliśmy się. Ale jego wzrok był jak dotyk. Tego wieczora, gdy został już tylko zapach jego perfum w powietrzu, zrozumiałam, że jeśli przekroczymy tę granicę, nie będzie już odwrotu. Ale może właśnie tego chcę. Poniedziałek przyszedł deszczowy i ciężki. Cały dzień padało, ulice Radomia lśniły od kałuż, a niebo było szare jak stal. Nie spodziewałam się, że przyjdzie. Ale przyszedł. Tuż przed zamknięciem, mokry, z mokrą grzywką na czole i uśmiechem, który był nieśmiały, ale inny niż wcześniej. Nie przyszedł po garnitur. Nie wytrzymałem, powiedział. Cały dzień myślałem tylko o tobie. Zamknęłam drzwi. W pracowni panował półmrok. Cicho grało radio, a herbata parowała jeszcze od wcześniejszej klientki. Jesteś pewien? Zapytałam tylko raz. Nigdy nie byłem czegoś bardziej pewien. Objęłam go, a on mocno przytulił mnie do siebie. Nasze ciała idealnie się dopasowały. Czułam jego oddech na szyi, dłonie na plecach, serce bijące mocno i szybko. Nie mówiliśmy wiele. Tego wieczora słowa już nie były potrzebne. Kiedy moje palce zsunęły z niego mokrą koszulę, a jego dłonie rozpięły mój granatowy fartuszek, który miałam jeszcze z pracy, poczułam się, jakby znów miała 20 lat. Moje ciało było dojrzałe, ale Jego młodość nie onieśmielała mnie, przeciwnie, przyciągała. Był delikatny, ale zdecydowany. Nie przekroczyliśmy żadnej cenzuralnej granicy, to nie było nieprzyzwoite. To było ludzkie. Bliskość. Ciepło. Skóra do skóry, bez wstydu, ale z szacunkiem. Po wszystkim leżeliśmy na starej kanapie, wśród materiałów i próbek. Głaskałam jego włosy, a on leżał z głową na moim brzuchu. Co teraz? Zapytał w końcu.
Westchnęłam. Teraz będzie trudniej. Bo masz męża. Tak. Ale już wkrótce nie będę miała. Spojrzał na mnie. Mówisz poważnie? Widziałeś mnie całą. Taką, jaką nie widział mnie nikt od lat. Nie mogę już wrócić do tamtego życia. Nie po tym, jak poczułam znowu, że żyję. A co, jeśli ja nie jestem gotów na to wszystko? Zapytał cicho. Na rozwód, na odpowiedzialność, na spojrzenia ludzi. Usiadłam. Spojrzałam na niego z dziwnym spokojem. Nie musisz być. Nie oczekuję, że staniesz się moim wybawicielem. Ale jeśli odejdziesz, nie wracaj. Nie chcę być tylko odskocznią. Milczał długo. Potem wstał, ubrał się i pocałował mnie ostatni raz. Potrzebuję czasu, powiedział. Ale to nie koniec. Wyszedł, zostawiając mnie z garniturem na manekinie i sercem rozbitym jak szyba. Mijają tygodnie. Nie wrócił. Nie napisał. Ale czasem widzę go z daleka, idzie przez miasto, słuchawki w uszach, zamyślony. Czasem uśmiecha się w moją stronę. Ale nie podchodzi. Czy wróci? Nie wiem. Ale wiem jedno, ten garnitur wciąż wisi na manekinie. Nie sprzedałam go. Jeszcze nie.